Idzie zima. Pierwszy atak przypuściła na Podhale. Śnieg, lód i wiatr sparaliżowały ruch na tatrzańskich szlakach. To samo grozi reszcie kraju. Kulminacja ma nastąpić w piątek, ale Ekspres Plus pojedzie zgodnie z rozkładem. Rafał Patyra, ruszamy.
W Prawie i Sprawiedliwości rozpoczęła się procedura wyłaniania kandydata na prezydenta. Na giełdzie nazwisk dominują trzy osoby: Przemysław Czarnek, Karol Nawrocki i Mariusz Błaszczak. Armagedon pogodowy w Zakopanem i okolicach. Wiatr wiał tam z prędkością przekraczającą 100 km na godzinę. Strażacy musieli usuwać powalone drzewa utrudniające ruch uliczny. Katastrofa budowlana w centrum Mławy w Mazowieckiem. Runął tam dach dawnej hali PKS. Pod gruzami znaleźli się remontujący ją robotnicy. Są zabici i ranni. Do akcji włączono śmigłowiec LPR. Policjanci z Warmińsko-Mazurskiego zatrzymali trzech mężczyzn podejrzanych o brutalne pobicie 30-latka w Mrągowie. Zaatakowany zmarł. Zatrzymani usłyszeli zarzuty i odpowiedzą przed sądem.
Im bliżej wyborów prezydenckich w Polsce, tym atmosfera robi się gorętsza. Z wypiekami na twarzy na ogłoszenie kandydata czekają wyborcy Prawa i Sprawiedliwości. Ugrupowanie właśnie rozpoczęło procedurę jego wyboru. I, jak wyjaśnił Jarosław Kaczyński, nie zamierza czekać na konkurencję, bo to, kto będzie kandydatem Platformy Obywatelskiej, nie ma najmniejszego znaczenia.
Zegar tyka, a emocje rosną. W grze są m.in. były szef MON Mariusz Błaszczak, były minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek i prezes IPN Karol Nawrocki. Prawo i Sprawiedliwość zamierza ogłosić swojego kandydata na prezydenta do soboty.
Taki scenariusz jest, myślę, brany pod uwagę, dlatego że obserwujemy obecnie coś, co jest pseudoprawyborami w Platformie Obywatelskiej i jest to próba przyciągnięcia po prostu uwagi opinii publicznej.
Na liście Platformy Obywatelskiej Rafał Trzaskowski i Radosław Sikorski, choć nikt całkowicie nie wykreślił z niej Donalda Tuska. Ten ostatni pokazał w internecie wewnętrzne sondaże partyjne wskazujące przewagę Trzaskowskiego nad Sikorskim, czym zdaniem internautów próbuje przesądzić o wynikach tzw. prawyborów. Sam Rafał Trzaskowski nadrabia jeżdżeniem po Polsce, ale również to budzi kontrowersje.
Mamy Rafała Trzaskowskiego, który jest prezydentem Warszawy i jeździ po całej Polsce.
I ma czas.
<laughs> Abstrahując od tego, czy on ma czas, czy wziął urlop, może wziął urlop, może to jest jego wypoczynek. Ale nawet nie o to mi chodzi. Pytam, kto płaci za te spotkania? Z czyich to jest pieniędzy?
Państwo płacicie, podatnicy.
Ale to jest niemożliwe, bo jeżeli oni nie będą w stanie wykazać tych pieniędzy w sprawozdaniu.
Nie ma darmowych obiadków. Naprawdę nie ma darmowych obiadków.
W piątek prawybory w Platformie Obywatelskiej, a ogłoszenie kandydata ma nastąpić 7 grudnia. Swój start w wyborach do tej pory potwierdzili Marek Jakubiak z Wolnych Republikanów i Szymon Hołownia.
O, duje, panocku, duje! Warunki w Tatrach takie, że nie ma zmiłuj. Porywy wiatru przekraczają 100 km na godzinę, co stwarza realne zagrożenie. Strażacy mają pełne ręce roboty. Jednostka OSP w Małym Cichem musiała zakasać rękawy i usuwać powalone drzewa tarasujące przejazd drogą Oswalda Palcera.
Warunki w Tatrach są trudne. Spadł śnieg, a wiejący na szczytach silny wiatr tworzy zamiecie śnieżne. Na szlakach zalega warstwa śniegu, pod którą występują oblodzenia i jest bardzo ślisko, alarmuje Tatrzański Park Narodowy. Poślizgnięcie się grozi upadkiem z wysokości. Silny wiatr wzmaga odczucie zimna. Na Kasprowym Wierchu temperatura spadła do minus 4 stopni Celsjusza. Silny wiatr może utrzymać się aż do końca tygodnia. IMGW wydał alerty dla zachodniego i środkowego wybrzeża ostrzegające przed intensywnymi opadami śniegu. Dla południowo-wschodniej Polski wydano alerty związane z oblodzeniem dróg. Tragedia w Mławie na Mazowszu. Dwie osoby zginęły, a trzy zostały ranne po zawaleniu się dachu hali magazynowej. To robotnicy remontujący budynek znajdujący się w dawnej bazie PKS. Strażacy otrzymali zgłoszenie o katastrofie budowlanej przed 11. W akcji ratunkowej brało udział 9 zastępów Straży Pożarnej i 3 śmigłowce lotniczego pogotowia ratunkowego. Przyczyna katastrofy na razie nie jest znana. Funkcjonariusze z Warmińsko-Mazurskiego zatrzymali trzech mężczyzn podejrzanych o pobicie, które doprowadziło do śmierci 30-latka w Mrągowie. Obrażenia spowodowały, że mężczyzna po kilku tygodniach zmarł w szpitalu. Według policji były to porachunki lokalnych grup przestępczych. Mieli oni wzajemnie sobie grozić oraz zapowiadać wyrównanie rachunków. Wszyscy mężczyźni znani byli mundurowym z wysokiego poziomu agresji. Zatrzymanym postawiono zarzuty pobicia ze skutkiem śmiertelnym, za co grozi im do 10 lat więzienia.
Co kraj to obyczaj. Jedni mają lwy błąkające się po ulicach miast, inni padający śnieg. Ale najlepiej mają ci, którzy mają Express Plus, bo dostaną wszystko jak na tacy. Gonimy dalej z tą tacą.
Odwiedzający ten kalifornijski park rozrywki zawiśli na jednej z maszyn. Zatrzymanie pracy dźwigu nastąpiło wskutek problemów technicznych. Ewakuowano 22 osoby. Vaiana i Maui podróżują po wodach Oceanii. Wraz z grupą marynarzy wyruszają na poszukiwania innych plemion. Czy ta misja się powiedzie? Aż trudno w to uwierzyć. Londyński startup wykorzystuje fale dźwiękowe do podnoszenia cieczy i drobnych nasion. Odkrycie ma zrewolucjonizować sektor rolny.
Szukali mocnych wrażeń i znaleźli. Adrenalina musiała skoczyć gościom jednego z kalifornijskich parków rozrywki. Ponad 20 osób utknęło na diabelskim młynie. Pechowcy podobno nie chcieliby tej rozrywki powtarzać.
To był prawdziwy horror. Pasażerowie popularnej atrakcji zostali uwięzieni wysoko nad ziemią i to na około 2 godziny.
Of the ride itself.
Takie położenie zdecydowanie nie sprzyjało wypoczynkowi, dlatego gdy udało się sprowadzić turystów na ziemię, część z nich wymagała pomocy medycznej. Pracownicy parku rozrywki ustalili, że maszyna zatrzymała się wskutek problemów technicznych. Co na to sami zainteresowani? Może okazać się, że amatorzy tej przejażdżki w przyszłości będą szerokim łukiem omijali ten prawdziwie diabelski młyn. Paryż czeka na ten moment od 5 lat. Zniszczona w 2019 roku w pożarze katedra Notre Dame wkrótce będzie dostępna dla wiernych i turystów. Uroczystości jej ponownego otwarcia planowane są na 8 grudnia. Natomiast dzień wcześniej odbędzie się nabożeństwo, podczas którego państwo francuskie symbolicznie przekaże kościołowi odbudowaną katedrę. Przywrócenie jej dawnej świetności to gigantyczne przedsięwzięcie. Składają się na nie odbudowa, konserwacja i badania ekspertów. Do pożaru świątyni doszło najprawdopodobniej w wyniku usterki elektrycznej lub od niedopałku papierosa.
Sąsiad też człowiek, ale czasem potrafi przegiąć. Na przykład wtedy, gdy tak głośno słucha muzyki, że ściany się trzęsą, a szyby niemal wypadają z okien. Bo dźwięk ma moc, z czym zresztą zgadzają się także naukowcy. Tęgie głowy postanowiły coś z tym fantem zrobić i użyły dźwięku do lewitowania przedmiotów.
Nie, nie wydaje się Państwu. Ten liść właśnie poderwał się z ziemi i zaczął latać. Wielkie Michalo, pomyślą niektórzy, przecież na wietrze też liście latają, ale tu robią to dokładnie w sposób, w jaki chcemy. O, tak jak te krople wody.
We have an array.
Mamy kilka głośników generujących dźwięk o częstotliwości 40 kHz, niesłyszalny dla człowieka. Magiczna sztuczka polega na tym, że jeżeli precyzyjnie ustawimy czas włączania i wyłączania poszczególnych głośników, możemy kształtować pole dźwiękowe i poruszać obiektem.
Na razie to oczywiście tylko mała próbka, ale naukowcy z londyńskiego startupu wierzą, że klatka ciśnieniowa, jak ją nazwali, może zrewolucjonizować na przykład sortowanie nasion. Poniekąd już im się to udało, bo w nas ziarnko ciekawości zasiali. Halo, halo, a pani to przypadkiem nie zabłądziła? Najwyraźniej tak, bo 8-miesięczna lwica błąkała się samotnie po mieście Ciudad Juarez w północnym Meksyku. Pomogli strażacy, którzy zaprosili zagubionego zwierzaka do transportera i przewieźli do schroniska. Przed lwicą jeszcze szczegółowe badania, ale weterynarze już stwierdzili, że czuje się dobrze. Jakżeby inaczej po takim spacerze? Tej nocy w warszawskim zoo doszło do zuchwałej kradzieży mleka. Na szczęście czujni pracownicy ogrodu oczy, to znaczy kamery, mają wszędzie. Otóż dorosła żyrafa Anastazja, korzystając z tego, że jej młodszy brat Pomelo pił mleko mamy, postanowiła się, a co, podłączyć. Podobno to nie pierwszy raz, kiedy Anastazja podbiera nieco obiadu brata. Zoo zapowiedziało, że konsekwencji wobec łakomczucha nie wyciągnie, ale my zapowiadamy, że jeżeli to zachowanie się powtórzy, niesforna żyrafa znowu zostanie bohaterką Ekspresu Plus. A co?
A co? W bloczku kulturalnym przenosimy się w znacznie bardziej surowe niż Polska miejsce. Kilka opowieści z Islandii to spektakl nie tylko o Polakach i Islandczykach. To przede wszystkim próba odnalezienia odpowiedzi na pytanie, czym jest tożsamość narodowa i jaką rolę odgrywa w naszym życiu. Sztukę można zobaczyć w Teatrze Żeromskiego w Kielcach.
Przejazdem na chwilę to jest co? Ile to jest chwila?
Na kilka miesięcy, ale ja nie jestem taka.
Polacy i Islandczycy, różne kultury, różne nawyki i potrzeby, a także inne spojrzenie na świat. Czy przeciwieństwa rzeczywiście się przyciągają?
Zwykła dziewczyna.
Czy można prowadzić dialog, gdy ma się inne poglądy?
Nikt nie wie, dlaczego to robi. Na pewno szuka pieniędzy. Mówią do niej ludzie.
Uzyskanie odpowiedzi na te i wiele innych pytań łatwe nie będzie, ale bohaterowie sztuki Kilka opowieści z Islandii podejmą dyskusję, by lepiej poznać swoje narodowe symbole, zwyczaje i tradycje.
Oni nie rozumieją tego, co ona.
Spektakl można zobaczyć od dziś do piątku. Na Równi Krupowej w Zakopanem można oglądać 6 odrestaurowanych rzeźb wybitnego lokalnego artysty Henryka Buszca. To prace zatytułowane Milenium, Rodzina, Poranek, Syn Nieba, Kosmonautka i Rakieta. Zakochany w zimowej stolicy Polski rzeźbiarz przez lata tworzył dzieła inspirowane kosmosem, naturą i kulturą Podhala. Dzięki renowacji jego prace zyskały drugie życie i stały się atrakcją turystyczną Zakopanego. Warto je zobaczyć, bo to wyjątkowa okazja na kontakt z artystyczną wizją człowieka potrafiącego w drewnie i kamieniu uchwycić duszę Podhala. Vaiana i Maui wracają. Znowu połączą siły, by wyruszyć w niebezpieczną, pełną przygód podróż. Tym razem bohaterowie filmu Vaiana 2, odpowiadając na wezwanie przodków, popłyną na dalekie i nieznane wcześniej wody Oceanii. Tam podejmą próbę odszukania innych ludzkich plemion. Muzykę do nowej animacji Disneya skomponował Mark Mancina, a piosenki napisali Abigail Barlow i Emily Barr. Produkcja trafi do polskich kin 27 listopada.
Czego jak czego, ale śniegu w najbliższych dniach nam nie zabraknie. Chwilowo będzie także chłodniej. Ciepłe masy powietrza zaczną do Polski wracać w niedzielę. Przyniosą nawet 10 stopni na termometrach. W piątek śnieg popruszy w każdym regionie kraju. Miejscami może zamieniać się w deszcz ze śniegiem. Temperatury w granicach 1-2 stopni. Prawdziwie zimowa aura także w sobotę. W wielu regionach popruszy słaby śnieg, a nad morzem deszcz ze śniegiem. Na termometrach do 4 stopni na Pomorzu Zachodnim. Ciśnienie będzie rosło. Za to od niedzieli przygotujmy się na ocieplenie. Na zachodzie będzie nawet 10 stopni. Na północy utrzyma się deszcz i deszcz ze śniegiem, ale w pozostałych regionach będzie pogodniej. Panie listopadzie, dziękujemy. Równy z pana gość. Legenda zeszła ze sceny i zawiesiła rakietę na kołku. Jeden z najwybitniejszych tenisistów w dziejach, Rafael Nadal, rozegrał ostatni mecz w karierze. Łzy z oczu hiszpańskich kibiców polały się podwójne. Raz za sprawą Nadala, dwa przez porażkę z Holandią w 1/8 finału Pucharu Davisa.
Puchar Davisa był ostatnim tańcem Rafy Nadala na zawodowych kortach. Mało kto jednak przypuszczał, że pożegnanie legendy nastąpi już po pierwszym dniu zmagań. Sam 38-latek przegrał z Van de Zandschulpem w dwóch partiach i musiał liczyć na cud. Nie doczekał się go i oficjalnie pożegnanie stało się faktem. Owacjom na stojąco i łzom wzruszenia nie było końca.
I am one of these that I have been very lucky that the life gave me the opportunity to live unforgettable experiences because of tennis.
Jestem zaszczycony karierą, którą miałem. Chciałbym być zapamiętany jako chłopiec, który osiągnął więcej niż kiedykolwiek marzył. Chciałbym też zostać zapamiętany jako dobry człowiek z małej wioski na Majorce.
No? So I just want to be remembered as a good person.
Rafa Nadala zapamiętają wszyscy. Na zawodowych kortach spędził 23 lata. W tym czasie zdobył 92 tytuły, z czego aż 22 wielkoszlemowe. Około 200 przedmiotów pójdzie pod młotek na wyprzedaży pamiątek sportowych w brytyjskim domu aukcyjnym Surrey. Wśród nich replika kasku podpisana przez samego Michaela Schumachera. Szczęśliwcy będą mogli nabyć również m.in. podpisaną limitowaną edycję książki o legendzie futbolu Pele, czy też menu z 1956 roku z autografami zawodników Manchesteru United. Arabia Saudyjska pręży muskuły i prezentuje swoje ambitne plany stadionowe na Mistrzostwa Świata w 2034 roku. Jednym z gigantów ma być imponujący obiekt w Rijadzie, który ma pomieścić ponad 90 tysięcy kibiców. Ma to być najnowocześniejszy stadion na świecie. Innymi słowy, budowa z rozmachem, ale kto bogatemu zabroni?
Pamiętają Państwo MacGyvera? Potrafił odnaleźć się w każdej sytuacji i poradzić sobie z każdą awarią. Tyle, że był wymyślony na potrzeby serialu. A my mamy prawdziwego, oryginalnego, z metką, metką Ministerstwa Spraw Zagranicznych, bo ten MacGyver to, tadam, Radosław Sikorski.
No i może kandydat na prezydenta Radek Sikorski nie potrafi się określić, czy jest za czy przeciwko dopłatom dla deweloperów, ale za to w oczach ma klucz dynamometryczny i na pierwszy rzut oka potrafi ustalić siłę dokręcania kół co do newtonometra.
Nissan Navara, problem techniczny.
No tu jest źle przykręcone w ogóle. No przecież to jest źle przykręcone koło. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu jedna w ogóle odpadła, to trzeba przecież to trzeba przykręcić. W ogóle odkręcone są.
Może się odkręciło w trakcie.
Jak to jest możliwe? Kto ma klucz?
Ale trzeba podjechać na wulkanizację, nie? Żeby dokręcili to dobrze, bo...
Nie, to tym dokręcisz.
Ty człowieku, ale u nich ktoś to specjalnie odkręcił, żeby oni...
Ale wszystkie cztery?
No, żeby oni mieli robotę. Ty dawaj sprawdzimy następne, bo... Następne, ty, to tam. O. Wszystkie skręcone.
Ale jak to możliwe?
I wszystkie odkręcone. To tak nie może być.
Nissan Navara bardzo dobrze. Kierownica i koła marzenie. Dziękuję serdecznie. W pick-upie, który dostarczamy teraz do brygady wojskowej, zatrzymaliśmy się, okazało się, że mieliśmy problem techniczny i koła były odkręcone de facto. Ale na szczęście minister Sikorski, Egzen i ekipa, która idzie z nami konwojem, pomogła mi rychło w czas i mogę jechać dalej.
Czasem aż oczy bolą patrzeć, jak się przemęcza. Ciągle pracuje, wszystkiego przypilnuje. Jeszcze inni, niektórzy wtykają mu szpilki. To nie ludzie, to wilki. To mówiła ona, Aleksandra Wiśniewska, posłanka Koalicji Obywatelskiej, zupełnie przypadkowa autorka tego filmu. Zrobił wrażenie i na nas. Takich kompetencji po ministrze Sikorskim zupełnie się nie spodziewaliśmy. Thank you, Radek. Za ciosem stara się iść program Dzisiaj. Jego materiały też mają już powkręcane niemal wszystkie śrubki.
Szymon Hołownia nie uzna wyników wyborów prezydenckich? Zarzuty dyscyplinarne dla prokuratora Roberta Hernanda za film z Adamem Bodnarem. Protest pracowników zakładów chemicznych w Policach.
Resztę śrubek dzisiaj dokręci lada moment. Jest czas, bo program startuje o 19:00. A my zjeżdżamy do pit stopu, ale jutro o 16:55 będziemy jak nowi. Do zobaczenia.